Przed nami ostatni bezsenny dzień spośród bezsennych dni, ten najważniejszy. To co? Zaczynamy! Hej, hej, moi drodzy, w ten mroczny i tajemniczy dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Przed nami Wigilia Wszystkich Świętych, czyli inaczej All Hallows Eve, spopularyzowane jako Halloween, gdzie śmierć szczerzy się w swoim upiornym uśmiechu, a szkielety tańczą na wietrze. To takie poetyckie, to takie widowiskowe, a wszystko to oczywiście od Raya Bradbury, który już dawno temu zachwycił mnie swoim Halloween trzy. Ale wracając do naszego Halloween, bez względu na nazwę, bez względu na uprzedzenia, to jest kulturowe, symboliczne po prostu zakończenie lata i powitanie nadchodzącej zimy. Wszystko to po prostu z okazji zmiany pór roku. Po to, by przypomnieć żywym, że wciąż istnieją, wciąż trwają, chociaż czasami to istnienie i trwanie wcale nie jest takie proste. Z tej okazji właśnie w ten ostatni bezsenny dzień proponuję Wam małą zabawę, a mianowicie bezsenny tag książkowy. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Miłego oglądania. Jak wyglądało moje pierwsze spotkanie z horrorem? Pierwsze jeszcze za wczesnego dzieciństwa były, słuchajcie, baśnie braci Grimm. Nie za bardzo kręciły mnie te księżniczkowe historie. Mi najbardziej podobały się te najmroczniejsze. Właśnie te, które pochodziły od braci Grimm i na przykład nie jakieś historie z morałem w stylu Wdowi Grosz, oj, co to to nie, słuchajcie. Moją ulubioną baśnią do dzisiaj jest Jednooczka, Dwuoczka i Trójoczka. Rodzice zawsze się trochę dziwili, że miałam taki pociąg do tej makabreski, jak ktoś z kogoś zdzierał skórę, ktoś kogoś pożarł. No ale ewidentnie tak chyba się urodziłam po prostu, z umiłowaniem do horroru. No a potem miałam jakieś siedem lat, słuchajcie, i obejrzałam, chyba przypadkiem, Szczęki w reżyserii Stevena Spielberga. No i tak się skończyło, że przez tydzień musiałam spać z mamą w jednym łóżku, bo tak po prostu się wystraszyłam. Ale jednocześnie stąd chyba jest moja słabość do horrorów klasy B, tam gdzie pojawiają się jakieś bestie, pojawiają się jakieś potwory, jakieś zmutowane zwierzęta, dlatego że ja, słuchajcie, do dzisiaj to uwielbiam. Ale wracając do horroru, potem była pierwsza taka horrorowa książka. Miałam jakieś dwanaście lat, pożyczyła mi ją koleżanka na działce u dziadków. Ja, słuchajcie, nie pamiętam zupełnie tytułu. Okładkę tak mniej więcej pamiętam, to chyba były te czarne wydania Phantom Pressu, jeszcze tego starego Phantom Pressu. I słuchajcie, tematem tego horroru był demon, był Legion. No ja teraz nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia, jaki był tytuł tej powieści. Do dzisiaj nie wiem, do dzisiaj nie odnalazłam, ale no prawie umarłam ze strachu. No a potem była przerwa. Przerwa w horrorze przez kilka lat. I jakoś tak jak poznałam mojego ukochanego, no to on mi przypomniał o Stephenie Kingu. I ja absolutnie przepadłam. I pierwszym horrorem po tej długiej, długiej przerwie było Lśnienie. Króla horroru właśnie. No i w ten sposób wpadłam jak śliwka w kompot. To było jakieś dwanaście lat temu. No i tak do dzisiaj trwa.
Pytanie drugie. Najlepszy horror, jaki czytałam? To jest ogromnie trudne pytanie, dlatego że przez te wszystkie ostatnie lata moc przepysznych opowieści przewinęły się przez moje ręce. Ale chyba tym najlepszym, powiem Wam, pozostaje po dziś dzień Cmentarz Zwierząt Stephena Kinga. Czytałam go już kilkukrotnie i on jakby za każdym razem, z każdym kolejnym czytaniem ewoluuje. Jest coraz mniej straszny, tak paradoksalnie, i coraz smutniejszy jednocześnie. Kto czytał, ten wie, że Cmentarz Zwierząt jest opowieścią o niemocy pogodzenia się ze śmiercią, o żałobie, z niezrozumieniem nawet samej śmierci i jednocześnie mamy tam również Wendigo, mamy indiańską klątwę, więc jak tutaj tego nie uwielbiać? Był najlepszy, to teraz najgorszy horror, jaki czytałam. Powiem Wam, że przez te wszystkie lata było naprawdę niewiele słabiutkich tytułów pośród grozy i horroru, takich tytułów, których nie mogłam znieść i trudno było mi je nawet czytać. Ale jednym z nich, słuchajcie, do którego do dzisiaj pamiętam, jest Panika Grahama Mastertona. Panika, która sprawiła, że ja po Grahama Mastertona nie sięgałam przez długie, długie lata. Akcja rozgrywa się pośród chicagowskiej Polonii. Całość jest dość mocno żenująca, zupełnie niespójna. Ja nie wiem, i nielogiczna jednocześnie, co się po prostu czytało z taką, z takim poczuciem żenady. Przeprawa przez Panikę była dla mnie absolutną męczarnią. Przez wiele, wiele lat mnie namawialiście w ogóle do Mastertona i dziwiliście się, że nie czytałam więcej jego tytułów i dopiero wtedy po latach sięgnęłam po Manitou, no i stwierdziłam, że dam mu jeszcze kolejną szansę. Pytanie czwarte. Najstraszniejsza scena z horroru. Takich scen w horrorach było wiele. Wiele, wiele, oj wiele przez te wszystkie lata, ale jest kilka z nich, które naprawdę zapadły mi w pamięć, szczególnie też ta jedna. To początek Ludzkiej przystani Johna Ajvide Lindqvista, kiedy podczas rodzinnego spaceru znika nagle mała dziewczynka. Ona po prostu znika. Pośród śniegu, pośród lodu, pośród wręcz oślepiającego zimowego słońca rozpływa się w powietrzu. W tej scenie czuć cały terror, to poczucie niesamowitości, które nadchodzi z całą tą opowieścią. Pytanie piąte. Najlepsza ekranizacja horroru? No właśnie, i tutaj będę miała dla Was film pełnometrażowy i będę miała dla Was też serial. Pewnie Was nie zdziwi, że filmem jest Dracula w reżyserii Francisa Forda Coppoli z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku z Garym Oldmanem w roli hrabiego i Anthonym Hopkinsem w roli Van Helsinga. Mamy tu piękno lokacji, rozmach, widowiskowość i te kostiumy i ta muzyka. To jest coś pięknego. Coppola stworzył dla mnie perfekcyjną ekranizację. To jest sama przyjemność oglądania. Ja co roku wracam do tego filmu i co roku tak samo się zachwycam. No i oczywiście, bo krew jest życiem. No ale obiecałam Wam jeszcze serial. Jeżeli chodzi o serial, to słuchajcie, polecam Wam bardzo Terror. Terror na podstawie powieści Dana Simmonsa. I słuchajcie, ja w ogóle nie miałam pojęcia, że ktoś będzie w stanie na ekranie oddać te olbrzymie lodowe połacie lodów właśnie. Ten śnieg druzgoczący, to poczucie klaustrofobii i osaczenia pośród wielkich przestrzeni, a jednocześnie umieścić tam moc intensywnych dialogów, od których nie można się oderwać. Powiem Wam, że jak dla mnie to Terror jest idealnym uzupełnieniem książkowego pierwowzoru i to jest sama przyjemność oglądania. Ulubiona klasyka grozy. I w tym przypadku mam trzy propozycje, bo oczywiście nie mogłam wybrać tylko jednej. Po pierwsze Dracula Brama Stokera, bo uwielbiam epistolarną formę tej opowieści, bo pomimo tych wszystkich lat, które minęły, wciąż jest absolutnie przepyszna do czytania, no i oczywiście również dlatego, że krew jest życiem. Frankenstein Mary Shelley, czyli współczesny Prometeusz, jedna z najwspanialszych, najbardziej przejmujących opowieści grozy, która jest tak naprawdę opowieścią o koszmarze odpowiedzialności. I oczywiście Widmo nad Innsmouth H P Lovecrafta, czyli naszego samotnika z Providence, małe miasteczko, klątwa ciążąca nad mieszkańcami i to poczucie osaczenia, klaustrofobii i tej niemocy ucieczki. Nikt jeszcze tego tak nie oddał jak Lovecraft właśnie. Czas na ulubiony motyw w horrorze. Prościzna. Dla mnie są to wampiry. Wampiry, bo oczywiście krew jest życiem. I uwielbiam wampiry zarówno w wersji literackiej, jak i w wersji filmowej, serialowej, komiksowej, w każdej, jaką mi podacie. Motyw krwiopijcy w ogóle jest dla mnie jednym z najbardziej fascynujących, najbardziej przyciągających, dlatego że zawiera w sobie moc metafor, moc interpretacji, no jak chociażby było w Czerwonym Śniegu Iana R. MacLeoda. Te opowieści można odczytywać na wiele różnych sposobów i w ten sposób uwielbiam tak samo Lorda Ruthvena z Wampira Polidoriego, uwielbiam hrabiego Drakulę, ale też uwielbiam te specyficzne, libertyńskie wampiry od Anne Rice, czy potworne, spotworniałe prawdziwie z trzydziestu dni i nocy, czy z Miasteczka Salem Stephena Kinga. Jeżeli chodzi o te nowoczesne wampiry, no one nie do końca do mnie przemawiają, a dlatego być może, że tam nie chodzi tyle o potworność, a raczej o bawienie się motywem pięknej i bestii. Więc zostawmy ten temat.
Najciekawszy bohater horroru. Najciekawszą bohaterką grozy według mnie jest Mary Catherine Blackwood, czyli inaczej Merricat z Zawsze mieszkałyśmy w zamku Shirley Jackson. To jest taki archetyp antybohaterki w literaturze, no i nie ma się co dziwić, bo tej dziewczynie po prostu nie można ufać. W ogóle nie można ufać w to, co ona mówi, w to, co ona opowiada. A najstraszniejszy bohater horroru. Dla mnie, słuchajcie, od jakiegoś czasu jest to tańczący klaun Pennywise z powieści To Stephena Kinga, dlatego że Pennywise, słuchajcie, jest taką metaforą wszystkich największych lęków, wszystkich największych strachów dzieciństwa i naszych dziecięcych traum, które powracają do nas po tych wszystkich latach i potrafią nas dorwać w naszej dorosłości w tym najmniej spodziewanym momencie. I to właśnie dlatego Pennywise tak działa na moją wyobraźnię. Czas na ulubiony polski horror. Polska groza niezmiennie mnie urzeka, zachwyca, hipnotyzuje i zaskakuje. Ja, słuchajcie, uwielbiam poznawać kolejne polskie horrorowe tytuły, no i nowe nazwiska, które dołączają do tego panteonu grozy. I na dzisiaj moim ulubionym polskim horrorem, tak myślę, jest Inkub Artura Urbanowicza. W tej powieści wszystko jest na swoim miejscu, porządnie straszy, przeraża, daje też do myślenia, no i snuje fascynującą opowieść o jodoziorach na Suwalszczyźnie. A ulubiony cytat z horroru? No oczywiście mam taki cytat, słuchajcie, mam mój ulubiony fragment i na pewno go poznacie, jak tylko wam go przeczytam. Dom na wzgórzu, szalony dom, stał samotnie pośród wzniesień, kryjąc w swym wnętrzu ciemność. Stał tak od osiemdziesięciu lat i mógł stać następnych osiemdziesiąt. Wewnątrz ściany wznosiły się pionowo, cegły ciasno przylegały do siebie, podłogi były mocne, a drzwi starannie zamknięte. Gruby płaszcz ciszy pokrywał drewno i kamień domu na wzgórzu, a cokolwiek wędrowało w tych murach, wędrowało samotnie. I to jest oczywiście wstęp do Nawiedzonego domu na wzgórzu Shirley Jackson, jeden z najpiękniejszych wstępów w literaturze moim zdaniem, który absolutnie działa na wyobraźnię. I wreszcie na koniec ostatnie pytanie. Premiera horroru, na którą czekam niecierpliwie. Słuchajcie, w przyszłym roku wydawnictwo Vesper zapowiada powieść, która nosi tytuł Całopalenie Roberta Marasco. To opowieść o pewnej posiadłości, kupionej za bezcen, oczywiście, jak to w horrorach bywa.
No, która posiada taki mały pewien haczyk. Otóż w odosobnionym skrzydle tej posiadłości wciąż ktoś mieszka. Jest to pewna starsza pani, którą wciąż trzeba się opiekować, a która wcale tej posiadłości nie opuszcza. No i tak zaczyna się koszmar. Ja, słuchajcie, czuję, że ta opowieść to będzie coś niesamowitego i już nie mogę się doczekać. Kochani, mam nadzieję, że ten bezsenny tag w ostatni bezsenny dzień Wam się spodobał, że pytania Wam się spodobały, nieco być może nawet Was zainspirowały. No a teraz zapraszam na konkurs. Ostatni mini konkurs w Bezsenne Dni. Do wygrania jest ten oto zestaw widoczny na zdjęciu. Tak jak w poprzednich dniach książki dostaliśmy od wydawnictwa Vesper, natomiast zakładki, magnetyczne pyszne zakładki od sklepu molom kropka p l. A zadaniem konkursowym jest dla Was odpowiedzieć w komentarzu pod filmem na minimum trzy pytania z tego tagu. Wpisujcie swoje odpowiedzi właśnie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do szóstego listopada, więc szybciuchno, szybciuchno, a ja na dniach wybiorę jednego zwycięzcę. I w ten sposób, kochani, kończymy Bezsenne Dni na Wielkim Buku. Kończymy je dzisiaj zabawą, kończymy je z impetem. No i nie smutać, nie martwić się, wracamy za tydzień w bezsenną środę. Aha, i pamiętajcie, wszystkie te pytania znajdziecie również na blogu Wielkiego Buka. No a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, pa pa! A jeśli jakimś cudem ominęły Was bezsenne dni, to zapraszam Was na pierwszy dzień i na drugi dzień. Sami zobaczcie, co też się wyprawiało w ostatnich dniach właśnie. A jeśli jesteście tu nowi, to witam Was serdecznie, rozgośćcie się, rozejrzyjcie. O horrorze opowiadamy tutaj na Wielkim Buku co środę, bo środy są bezsenne. Na dzisiaj jest ostatni bezsenny dzień. Do zobaczenia!